Bardzo się cieszę, bardzo się cieszę. Słuchajcie, tak chcemy żyć. Od tego hasła i od naszej konwencji w lutym, jeżeli dobrze pamiętam, zaczęły się wzrosty sondażowe Konfederacji. Zaczęła się prawdziwa rewolucja w polskiej polityce, bo to, co robimy, to jest rewolucja stylu uprawiania polityki, to jest rewolucja generacyjna, dlatego że Konfederacja w pewnym stopniu jest ruchem pokoleniowym i to jest, można by powiedzieć, rewolucja jakościowa, dlatego że moim zdaniem nie ma w tej chwili w polskiej polityce, w polskim parlamencie drugiej siły politycznej, która prezentuje tak jak my merytoryczne podejście do polityki. Z tego wynikają nasze głosowania w Sejmie, z tego wynikają nasze decyzje, z tego wynika nasza zdolność do dialogu wewnętrznego i do tworzenia i rozwijania Konfederacji jako siły już w tej chwili wielonurtowej. Zobaczcie, jak bardzo mylą się dziennikarze, którzy ciągle jakąś taką starą kliszę stosują i nazywają, że Konfederacja to jest partia niszowa, że to jest partia skrajnej prawicy. Jest zupełnie odwrotnie. Konfederacja jest w tej chwili rodzajem nawet ponadpolitycznego, a częściowo obywatelskiego ruchu politycznego. Dlatego, że w Konfederacji połączyli się ci, którzy nie chcieli uprawiać polityki w starym stylu. W PiSie, w Platformie, w tak zwanej trzeciej drodze, która od początku PSL, Szymon Hołownia, przecież mogliśmy to oglądać w 19 roku w kampanii, później, wcześniej. Gdzie oni byli? Zawsze obok lewicy, zawsze obok Koalicji Obywatelskiej. Zero asertywności przez 8 lat. I teraz trzecia droga? Gdyby byli trzecią drogą, którą tak naprawdę my jesteśmy, to by nie było ich w TVP. To nas nie ma w TVP, to nas nie ma w mediach rządowych. To nas się PiS boi. To my jesteśmy prawdziwą opozycją. I oni to doskonale wiedzą. I w PiSie w sztabie, i w Platformie w sztabie. A skąd to wiedzą? Bo to wychodzi z badań. To wyszło w drugiej turze wyborów prezydenckich, gdzie nasi wyborcy się podzielili i próbowali nas za to atakować. To nie jest materiał do ataku, że mamy różnych wyborców. Mamy wyborców, którzy mają różne doświadczenia i mieli wcześniej różne sympatie i różne rozczarowania. Mamy wielu młodych wyborców. Brawa dla młodych wyborców, którzy nie dali się przestraszyć propagandzie medialnej. Z tych sondaży wychodzi, że w tej chwili Konfederacja jest siłą numer 1 wśród młodych mężczyzn, a wśród młodych kobiet ma więcej wyborców niż Lewica. Gdzie to podobno my jesteśmy tacy źli. Czysta propaganda, czysta propaganda, proszę Państwa. To, co proponuje Konfederacja, jest w tej chwili na tym ekranie za mną. To jest prosty przekaz, który był hasłem kolejnej naszej konwencji. Gdzie jak mamy szereg dobrych przemówień i wszystko jest świetnie zorganizowane, to nic nie trafia do mediów głównego nurtu. Magiczna sytuacja zaszła w jednej z komercyjnych telewizji. 2 dni zastanawiali się, czy i w jaki sposób pokazać naszą konwencję. Po 2 dniach wyemitowali materiał. No przecież to są praktyki, które my znamy z PRL, gdzie jak Nie wiem, czy nie na tym placu. Przyjeżdżał do Polski papież i tam komuniści nie wiedzieli do końca, jak to pokazać, że było dużo ludzi, to 2 dni montowali materiał, żeby gdzieś brzegi tłumu pokazać. Generacja naszych rodziców pewnie tę sytuację świetnie pamięta, ja znam je jeszcze z opowiadań. I tak samo z naszymi konwencjami. A nasz przekaz jest bardzo prosty. Oddamy wam Polskę. Popatrzcie na nasz program. Jesteśmy jedyną partią polityczną, która przedstawiła program. I za co nas atakują? Czy za to, co mamy w tej książeczce? Nie! Szukają wypowiedzi sprzed iluś lat. W ostatnich dniach okazało się, że o psach. Widziałem tutaj nawet, jak szedłem, młoda lewica, czy nie wiem, może stara, ale te twarze tam były dosyć młode. Kilka osób stało, wymalowali sobie jakieś tam tabliczki, że oni nie chcą mieć psów. Ja też nie chcę, nikt w Konfederacji nie chce. Zajmijmy się poważnymi sprawami. Tutaj są poważne sprawy. Popatrzcie, nasz program zdrowotny. Program zdrowotny polegający na tym, żebyśmy w Polsce mieli jakiś wpływ na wydawanie swoich pieniędzy na zdrowie. Nazwaliśmy go bonem zdrowotnym, możecie go nazwać systemem konkurujących funduszy ubezpieczeniowych. Taki system jest w Niemczech, jest w Holandii, jest w wielu państwach na świecie, działa dobrze. I co wymyślili, żeby zniechęcać ludzi? Kłamstwa wymyślili. Kłamstwa, które nawet dzisiaj upowszechnia lewica. Wymyślili sobie z powietrza liczbę 4300 zł, której nie ma w tym programie, a dziennikarze na korytarzach sejmowych napastliwe pytania mi zadawali. Panie Bosak, pan się wytłumaczy. Jak się ludzie mają leczyć za 4300 zł? Ja mówię, skąd pani redaktor to wzięła? Znalazła to pani tutaj? Oczywiście nie przeczytali, bo 100 stron z obrazkami przerasta percepcję przeciętnego dziennikarza politycznego. Za dużo. No niestety, w takim świecie żyjemy. A zapewniam, że dodaliśmy dużo obrazków, tak? Które ilustrują też naszą aktywność w Sejmie. Od 2019 roku przez 4 lata i poza Sejmem też nasze spotkania, wakacje z Konfederacją, wszystkie wyjazdy, dużo tego było. No i proszę Państwa, trzeba wymyślać rzeczy, których nie ma w programie, żeby nas zaatakować. A gdzie jest atak na wszystkie inne partie, które nawet nie przedstawiły swojego programu? Dlaczego nie są rozjechane? Dlaczego nie są rozjechane walcem krytyki medialnej? Bo nie o to chodzi, żebyśmy w Polsce mieli merytoryczną debatę. Dlaczego już nie ruszyły jakieś merytoryczne debaty? Przecież kampania trwa na całego. Na co czekają wszystkie redakcje? Aż się wszystkie sondaże ustabilizują, karty będą rozdane i wtedy kropka nad i? Popatrzcie jeszcze słowo o tym programie zdrowotnym. Byliśmy jedyną siłą polityczną, która nie uległa presji populizmu. Mówią populiści, populiści. Jacy to populiści, którzy jedynie mówią o oszczędnościach, którzy jedynie mówią o dyscyplinie budżetowej, którzy jedynie mówią, że żeby naród był dumny i bogaty, to nie można robić tego wyłącznie z dotacji unijnych, z zadłużenia publicznego, z rozdawnictwa, z redystrybucji. Tylko musi być jakaś inicjatywa prywatna. Musi być własność, muszą być proste i niskie podatki, musi być wolność gospodarcza, musi być miejsce na prywatną inicjatywę, musi być poczucie ludzi, że mają wpływ na swój los. To to jest populizm?
Populizmem jest powiedzenie ludziom, że muszą mieć jakieś swoje przewidywalne granice wolności i kształtowania przyszłości finansowej, żeby chciało im się po prostu pracować na swoje życie, a nie tylko być klientem i taką przybudówką do państwowej administracji. To jest populizm. Czy populizm jest to, co robią wszystkie inne siły polityczne, które przystąpiły do socjalnego wyścigu? Wczoraj po naszym wydarzeniu w Olsztynie spędziłem jeszcze chyba ze 40 minut w hotelu między godziną, nie wiem, 22 a 23, tłumacząc to ludziom z agencji Bloomberg, którzy przygotowują materiał na temat różnych partii nowej prawicy w Europie. Zobaczymy, co napiszą. Bardzo jestem ciekaw. Czekamy na efekty. Nie wiem, czy przyjechali tutaj dzisiaj za nami, ale jeżdżą taką ekipą polską, tam zagraniczną, szykować materiał. Także czekamy. Słuchajcie, w kwestii polityki zdrowotnej miałem powiedzieć, jak wygląda ten populizm. No populizm wyglądał tak, że w 19 roku byliśmy jedyną siłą, która w kampanii wyborczej nie podpisała tak zwanego Paktu dla Zdrowia. A na czym polegał ten Pakt Zdrowia? Dlaczego go nie podpisaliśmy? No bo czytamy ten dokument, który tam został przyniesiony z któregoś ze środowisk lekarskich i cała filozofia sprowadza się do tego, że służba zdrowia działa źle. Poprawią mnie zaraz, że już nie wolno mówić służba, tylko ochrona zdrowia, więc jeszcze raz. Że ochrona zdrowia działa źle, bo jest za mało pieniędzy, więc trzeba zwiększyć składkę zdrowotną i będzie działać lepiej. Podzielacie tą filozofię? No nikt w to nie wierzy, łącznie z samymi lekarzami, jak sądzę. I lekarze też kandydują z naszych list, i ratownicy medyczni, i ludzie, którzy pracują w zawodach związanych z medycyną. I słuchajcie, jedyni mieliśmy odwagę nie podpisać tego, jedyni to powiedzieliśmy wprost. No i co pokazała cała pandemia? Co pokazała cała historia z Polskim Ładem? Zwiększanie składki zdrowotnej. Jest wzrost jakości czy nie ma? Czy może długość oczekiwania na wizyty u specjalistów się jeszcze wydłużyła? Spadek dostępności świadczeń, wzrost zgonów. No kto miał rację? No oczywiście my mieliśmy rację. Czy ktoś nas poklepie za to po plecach? Czy ktoś przyszyje nam na rękaw taką, prawda, naszywkę, odznakę? O, ci mieli pierwsi rację w sprawie ochrony zdrowia. No nie, nie będzie tutaj wyróżnień, nie będzie pochwał. Jesteśmy w sytuacji nieustannej wojny propagandowej, w której jeżeli mówimy rzeczy trafne, rzeczy słuszne, wyprzedzamy diagnozami swoimi czas o kilka lat, kilka miesięcy albo nawet kilka tygodni, to nikt nie da nam pochwały, ale liczymy na jedną pochwałę z waszej strony przy głosowaniu, przy urnie wyborczej. Jest stereotyp i tym się sycą w tej chwili socjolodzy sprzyjający innym partiom, główny nurt medialny. Ten stereotyp polega na tym. Może młodzi wyborcy popierają Konfederację, ale nie pójdą głosować. Pójdziecie głosować? I musimy przekonać do tego całe rzesze tych, którzy nie są na takich wydarzeniach na żywo, a mają z nami kontakt tylko przez internet albo przez media głównego nurtu, które zamiast zająć się programem, będą zajmować się psami albo 2 dni później jakimś dowolnym innym absurdalnym tematem, który jest po prostu tematem zastępczym, mającym podważać naszą powagę polityczną. Nasz komunikat Brzmi w ten sposób. Jesteśmy poważną siłą polityczną, jesteśmy siłą polityczną zdolną do dialogu i wewnętrznego, i zewnętrznego. Jako jedyni nie mamy problemu, żeby rozmawiać ze wszystkimi mediami, ze wszystkimi konkurentami politycznymi, ze wszystkimi Polakami. I jako jedyni przedstawiamy rozsądny program. Tu przed chwilą za mną było hasło.